Polska Grupa Energetyczna przedstawiła strategię na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego, której głównymi celami jest budowa wartości firmy, a zrealizowana ma zostać poprzez wzmocnienie pozycji lidera i zapewnienie długoterminowej przewagi w wytwarzaniu energii elektrycznej dzięki najefektywniejszemu i zdywersyfikowanemu portfelowi aktywów opartych o krajowe zasoby, niezawodności dostaw oraz optymalny proces sprzedaży energii elektrycznej i obsługi klienta, poprawę efektywności w oparciu o najlepsze branżowe standardy, identyfikację i realizację nowych inicjatyw rozwojowych, stałą analizę otoczenia rynkowego, rozpoznawanie i wykorzystanie innowacyjnych rozwiązań. Nas zainteresowało szczególnie to, że P G E planuje przeznaczyć minimum półtora procent zysku netto rocznie już od dwa tysiące piętnastego roku na obszar badań i rozwoju. Czy przyszedł oto czas, że studenci, kadra naukowa, młodzi inżynierowie będą mogli przedstawiać swoje rozwiązania innowacyjne? Będą mogli pochwalić się tym, co robią na co dzień? A pomysłami kipią. Może przestaną w końcu narzekać, że nikt ich pomysłami się nie interesuje. Do których drzwi trzeba zapukać, żeby przedstawić się ze swoimi unikatowymi rozwiązaniami? Zapytaliśmy o to pana Dariusza Marca, wiceprezesa Zarządu do Spraw Rozwoju Grupy Kapitałowej P G E.
Nie wydaje mi się, żeby trzeba się było do nas przebijać. Wystarczy wysłać do nas maila, a każdy student na pewno jest w stanie to zrobić, a szczególnie członek koła naukowego. Tworzymy struktury, stworzymy biura, które są zorientowane na innowacje, które będą analizować potencjalne projekty innowacyjne i które będą decydować o zaangażowaniu się grupy w dany projekt innowacyjny. Jeden jest warunek, że ten projekt innowacyjny musi wspierać jakiś cel operacyjny naszej grupy, czy być związany z naszą działalnością, czyli lepiej wykorzystywać nasz majątek, efektywniej prowadzić działalność, lepiej i bardziej efektywnie produkować energię elektryczną, bądź wysyłać, bądź sprzedawać ją klientom, bo tych obszarów innowacyjności ona nieprzypadkowo znalazła się w centrum tej strategii podsumowującej, czy tego slajdu podsumowującego strategię, bo ona spina działania we wszystkich obszarach, zarówno wytwarzania, sprzedaży, efektywności działania grupy, jak i, jak i nowego biznesu. Jesteśmy otwarci na środowiska naukowe, nie tylko na młodych naukowców, ale w ogóle na współpracę ze środowiskami naukowymi i wiele takich programów w tej chwili już kilka uruchamiamy. Jak najbardziej, szanowni studenci, zapraszamy.